Cześć, to znowu ja i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek z kariery Norwich City. E, było sporo komentarzy pod ostatnim odcinkiem, no i prosiłem Was o transfery. E, z tych transferów póki co Ndidi. I zobaczmy, czy da się go kupić. Da się go kupić. Przyszedł do Borussii Dortmund z Leicester City. osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej i dwadzieścia pięć lat Nigeryjczyka. I teraz tak, trzydzieści milionów e, wartość. Czy możemy kogoś zaoferować? Eee, możemy zawsze, no tego na pewno nie będą chcieli. Eee, inną pozycję skrzydłowi. Mm, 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 nie, tutaj też raczej nie mamy nic ciekawego i tak samo na bramce. No dobra, no to zróbmy samą kwotę. trzydzieści milionów wartości, dodamy trzydzieści jeden. Tak na spokojnie. czterdzieści trzy. To nie jest dużo cena jak za takiego zawodnika. Eee, trzydzieści cztery, zobaczmy, czy się zgodzą. Nie. Tak z trzydzieści siedem, to już powinni się, powinni, powinni się zgodzić. Eee, trzydzieści siedem milionów trzysta. I tak jest, zgadzają się. I Ndidi raczej trafi e, do naszej drużyny. Dobra, negocjujemy od razu, żeby nie było przypału. Okej. Hmm, dobra, nie, zróbmy, zróbmy kluczowy. Mm, lat. Dobra, zróbmy pięć, on będzie raczej chciał. Tak jest, zignoruj. Nie, nie, nie. Klauzule to jest głupstwo. I teraz tak, pensja. dziewięćdziesiąt cztery on ma tutaj, to tam mu stówkę i pięćset za podpis. No i git, zadowolony i trafia do naszego zespołu. Tym samym Aouar odpada, a Sanchez przeszedł do Juventusu, więc też odpada. I teraz tak, Ndidi już jest u nas, więc Gibbs White sobie troszeczkę tutaj odpocznie. No i tak, obrona, ten holding chyba jeszcze da radę, osiemdziesiąt dwa to nie jest źle. Messi będzie do wymiany po sezonie. No i w sumie jest git. Ja bym tak zostawił i ewentualne jakieś transfery zrobił w zimowym okienku. Dobra, możemy pominąć w sumie te dziesięć godzin, a następny mecz mamy z Liverpoolem. Tutaj jeszcze faza grupowa Ligi Europy. Tak samo tutaj mamy, no to mamy z Krajową, z Olympiakosem i z Anderlechtem. No, Liverpool w lidze, United, Brighton. No i tutaj te mecze. No, dzisiaj właśnie zrobimy te dwa miesiące i zagramy jeden meczyk. Z kim? To nie wiem.
E, ale chyba w Lidze Europy sobie zagramy, bo jeszcze e, nie graliśmy w ogóle chyba na kanale, nie wiem. Znaczy na kanale w, li, w Ligę Europy nie grałem, w Ligę Mistrzów, więc w sumie to będzie taki debiut. Power odrzucamy. No w sumie mogłem przyjąć, bo to było wypożyczenie. Ale dobra, już nieważne. Drugie miejsce w lidze Tottenham przed nami i jest bardzo blisko. Ekwador, nie. To jest Ekwador? A, już za późno. No dobra. Eee, chciałem się upewnić, czy to jest Ekwador po prostu. No jak mówiłem, Tottenham pierwszy, ale mają tyle samo punktów, tylko mm, przez bilans bramkowy są pierwsi. A my mamy mecz z Liverpoolem na wyjeździe, bardzo trudny meczyk. No i chyba polegniemy, tak mi się wydaje. Co? trzy do zera na wyjeździe z Liverpoolem. No naprawdę zaimponowali mi. Zaimponowali mi. trzy zero wygrać z Liverpoolem na wyjeździe. Gdyby to było u siebie, to okej. I to tak z jeden zero, dwa jeden, to można to przyjąć, nie? Że mieliśmy szczęście, ale trzy zero na wyjeździe. Naprawdę, ale to naprawdę się popisaliśmy. Teraz mamy pierwszy mecz w Lidze Europy w grupie z chyba najgorszym zespołem. Tak, no najgorszy, bo Olympiakos jest e, no, na, na jakimś tam chociaż poziomie i tak samo jak, jak, jak Anderlecht. E, no i dobra, mimo że wygraliśmy z Liverpoolem, to Tottenham nadal na pierwszym miejscu. City tak samo, ale w ogóle tutaj jeszcze United, także to jest bardzo ważny mecz z United i tu pewnie przegramy. Też trzy zero, Sane trzy bramki. Ho, ho, ho. I tu już się zaczyna ciekawie robić. Pierwsze miejsce obejmujemy po sześciu spotkaniach, wygrywamy każde spotkanie sześć na sześć i osiemnaście punktów mamy po tych właśnie sześciu meczach. Teraz mecz z Brighton. Się naprawdę nie dziwię, jak przegramy albo zremisujemy. Dobra, cztery jeden na luzie, ale widać, że Sane naprawdę jest w gazie. Dwie bramki. Messi, widzę, że kontuzja. Troszeczkę mnie to e, martwi. Kontuzja na sześć tygodni. No, mogło być gorzej, też mogło być e, lepiej. Ciekawe, czy mamy e, do zastąpienia Messiego właśnie. Teraz z Olympiakosem gramy. Mm, zobaczmy, czy ktoś jest, żeby zastąpił e, Messiego. No Götze jedyny chyba. Malen może grać na, no w sumie, w sumie może, ale na lewym. No ale to się nic nie stanie chyba. <laughs> Chyba da radę Holender. No i dobra. Gramy teraz w Lidze Europy. No i właśnie się, się zastanawiam, czy, czy grać, czy jednak poczekać do, do meczu z Anderlechtem.
Ale w sumie, w sumie zagram. W sumie możemy zagrać z Olympiakosem. Jest to e, drugi zespół, oni wygrali z Anderlechtem, więc aktualnie można powiedzieć, że są najlepsi. Dobra, wybieramy sobie podstawowy, podstawowy, legendarny, cztery minuty. Tak się prezentuje skład i zacznijmy to spotkanie. I mamy okazję Olympiakosu i niestety już przegrywamy w jedenastej minucie. Nie wiem, kto to strzelił, ale jest to kapitan e, naszych przeciwników. Twarz nie jest e, zrobiona, także nie jest to jakiś chyba wybitny piłkarz. Podanie i od razu strzał. Tutaj Kepa zachował się tragicznie. I przegrywamy niestety jeden do zera póki co. Czy zastąpi dobrze Messiego? Malen, Malen już prawie w polu karnym. Malen, Malen. Czy będzie podawał do środka? Będzie chyba podawał. Co to było? Nie wiem. Jest Rice. Nim nie będę strzelał, strzału Malena. Ale niestety blokada obrony. Olympiakos w natarciu, podanie. O, ależ było blisko Kepa. Dwa razy broni, niesamowicie. Dobre podanie Milika do Eriksena. Eriksen już w polu karnym. O matko, ale ten strzał fatalny. Totalnie nieudany strzał e, Duńczyka. Powinien to być gol. Końcówka pierwszej połowy tego spotkania. Dośrodkowanie dobrze. Musimy zgłówkować to przed polem. Strzał Kepa broni i odbijamy to i jest koniec pierwszej połowy. Póki co przegrywamy jeden do zera. E, jeśli chodzi o naszych zawodników, chyba najbardziej widoczny Malen, ale póki co przegrywamy i musimy zmienić ten wynik. Na plac gry wejdzie Mario Götze za Arka Milika. Arons dobrą piłkę dostał. Arons, Arons, Arons! O matko boska. Jeśli my tak strzelamy w tym spotkaniu, to, to po prostu tego nie wygramy. Dobre podanie Sane, Sane, musisz to wykorzystać. Jak? Jak on tego nie strzelił? Ja się już obawiam, że przegramy ten mecz z Olympiakosem. Z Olympiakosem. Ndidi. Jest Holding, to środkowy obrońca, zapomniałem. Malen, co on robi? Mario Götze, Mario Götze, osiemdziesiąta ósma minuta. Czy to jest ta chwila, czy to jest ten moment, gdzie remisujemy ten mecz? Leroy Sané, jeden jeden. Niepotrzebnie w sumie się tak cieszymy, bo i tak jeden jeden to jest jak na naszych piłkarzy słaby wynik, ale dobry remis niż przegrana, ale jeszcze nie mówię nic, bo zostało z pięć minut tego spotkania.
I koniec tego spotkania. Niestety mogło po tej akcji naprawdę się dziać, ale już sędzia nie dokończył tej akcji. No i tyle. jeden jeden. Słaby mecz w naszym wykonaniu, ale dobrze, że strzeliliśmy to w końcówce. Choć mimo mieliśmy chyba z dwie e, szanse stuprocentowe, to nie umieliśmy ich wykorzystać. No nic, jeden jeden. Mimo wszystko i tak chyba wyjdziemy z grupy. I tyle. Widzimy się w menu i będziemy dalej działać, jeśli chodzi o ligę i też Ligę Europy, bo Anderlecht już czeka w trzeciej kolejce Ligi Europy. Ok, jesteśmy już w menu i mamy kolejny mecz w lidze, czyli przeciwko Huddersfield na wyjeździe. Trudny mecz, jak prawie że każdy tak naprawdę Premier League, ale dla nas nie ma rzeczy trudnych chyba w angielskiej Premier League. Manchester City nadal tak samo niepokonany jak my. Tottenham już się poślizgnął, przegrał jeden mecz i na razie wygląda to bardzo, ale to bardzo dobrze. Teraz Burnley. No tutaj bardzo łatwy mecz, choć właśnie nie, ja nie mówię, że bardzo łatwy, bardzo trudny, bo, bo to się właśnie trudno kończy i prawie remisujemy ten mecz. Dobrze, że Idah, nasz rezerwowy, strzela w końcówce spotkania, tak to byśmy już stracili punkty i pewnie Manchester City by nas wyprzedził z pierwszego miejsca, a my mm, lecimy teraz z Anderlechtem. E, trzecie, e, trzeci mecz w, w grupie. Póki co drugie miejsce, Anderlecht e, tylko jeden punkt straty, więc to będzie bardzo ważny mecz, jeśli chodzi o wyjście z grupy, ale mimo to wydaje mi się, że jestem spokojny o to wyjście. I czy Anderlecht zostanie pokonany? Nie, jeden jeden. Niestety jeden jeden, ale można to troszeczkę wytłumaczyć przez to, że to był mecz wyjazdowy. Manchester City się pośliznął, zaliczył remis i my póki co jesteśmy na pierwszym miejscu i dwa punkty przewagi mamy. Godfrey do Milanu, no możemy zlecić troszeczkę więcej, dwadzieścia siedem. Za dwadzieścia siedem mogę go już wypuścić stąd. Zobaczmy na czat drużyny. Dobra, rozważymy, bo w sumie asystę zaliczył w poprzednim spotkaniu. No nie wiadomo, to wszystko zależy też od, e, od bota. No i go nie wpuścił, ale trzy jeden. E, znowu ten Idah strzela. Milik i Sane trzy do jednego, dobrze. Tutaj jeszcze kontuzja napastnika Wolverhampton, Mira, Hiszpana i Boli e, strzela nam bramkę. Środkowy obrońca z Francji. No i okej, po dziesięciu kolejkach pierwsze miejsce nadal i City dwa punkty straty, United e, punktów chyba pięć.
E, to nas nie interesuje. Chyba tam już widzę w biurze, że, że Götze się naprawdę chyba wkurzył, że nie wpuściliśmy na tamto spotkanie. Teraz mamy mecz z Chelsea i wygrywamy aż cztery do jednego, dwie bramki Eriksena i dwie bramki Malena, więc widać, że Malen radzi sobie na tym prawym skrzydle. Zerknijmy na biuro, sugestia wyboru kapitana, nie dziękuję, kontuzja na treningu, siedem dni i zawodnik, czyli Messi, wraca z kontuzji. My teraz mamy mecz z Anderlechtem, ale ten mecz już jest w następnym miesiącu, więc ten mecz chyba zagramy w sumie, no w sumie możemy zagrać w następnym odcinku. No i tyle, w następnym odcinku e, e, listopad zrobimy, e, grudzień i, i tutaj w styczniu e, możemy jakieś transfery, więc też możecie pisać w następnym odcinku, czy tam nawet w tym. E, wzmocnienia, nawet nie wiem, pokazuję Wam teraz skład. Możecie sami sobie stwierdzić, kogo tutaj wymienić, kogo kupić, na jaką pozycję. I tyle. Messi już osiemdziesiąt siedem, także naprawdę spada ta ocena Argentyńczykowi. No i tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i tyle. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.